Dzień dobry wieczór. W tym krótkim filmie pokażę Wam, jak wygląda moja instalacja oświetlenia ostrzegawczego bramy wjazdowej. Jest chyba unikalna w skali światowej, bo nikt takiej nie ma. Przynajmniej ja nie widziałem u nikogo czegoś takiego. Na początek kilka słów wstępu. Kiedy uruchomiłem bramę i oświetlenie ostrzegawcze, to wyglądało ono w taki sposób. Mała pomarańczowa lampka na słupku, która mrugała, jak brama się otwierała lub zamykała. Na początku to się sprawdzało, ale z biegiem czasu wodoodporna lampa przestała być wodoodporna. Dostała się do niej woda, powodowała zwarcie, powodowała, że zabezpieczenie różnicowo-prądowe rozłączało zasilanie napędu i brama się nie otwierała. I to taka mała podpowiedź dla wszystkich, którzy mają problem ze swoją bramą wjazdową. Jeśli wasza brama się nie otwiera, jeśli zasilanie od napędu bramy jest rozłączane przez zabezpieczenie nadprądowe bądź różnicowo-prądowe i nie wiecie, dlaczego tak się dzieje, to polecam sprawdzić na początku oświetlenie ostrzegawcze bramy. U mnie tak się działo, że jak było mokro, padał deszcz albo była mgła, brama przestała działać.
Różnicówka się wyzwalała, zasilanie od napędu bramy było odłączane i nie wiedziałem, o co chodzi. Szukałem, sprawdzałem, a okazało się, że zwarcie robiło oświetlenie bramy, w którym była woda, która powodowała zwarcie w instalacji elektrycznej i rozłączanie zasilania od napędu. Oświetlenie ostrzegawcze mojej bramy wygląda teraz następująco. Tutaj została lampka pomarańczowa, która była, ale w środku już nie ma tej elektroniki, która powodowała zwarcie. Natomiast jest taka oto dioda, czy też lampka LED, jakie są zamontowane w desce zasłaniającej lukę między bramą a słupkiem. A te lampki wyglądają o tak. Są to LEDy służące do tuningu samochodu. Chodziło mi o to, żeby były wodoodporne i żeby można było je stosować na zewnątrz. Montaż banalnie prosty. Przewierciłem w desce otwór na odpowiedniej średnicy, włożyłem diodę LED i przykręciłem nakrętkę z tyłu. I tutaj jedna taka mała uwaga. Jeśli będziecie stosowali takie diody LED, to nie dociągajcie tej nakrętki zbyt mocno, bo może się stać coś takiego. Czyli ta diodka może się rozpaść, ponieważ góra z soczewką oraz ten gwint są montowane na wcisk. Jeśli zbyt mocno dokręcicie nakrętkę, to wtedy to się rozwali i nie będzie już spełniało swojej funkcji. Ja na szczęście mam więcej takich lampek, więc jedna mniej czy więcej wystarczy mi to, co mam. O, tak wygląda dioda wsadzona w lampkę ostrzegawczą, która tutaj była zamontowana oryginalnie. Przewody zasilające wszystkie cztery lampki spotykają się w puszce hermetycznej. Tutaj podpowiedź numer 2. Jeśli montujecie taką puszkę elektryczną, to wprowadzajcie do tej puszki wszystkie przewody od dołu, żeby woda, która będzie spływała po przewodach, po puszce, nie mogła wpłynąć do wnętrza tej puszki, tylko spływała w dół. I oczywiście stosujemy dławiki gumowe, które są oryginalnie w puszce i które zapewniają większą wodoszczelność tego miejsca połączenia przewodów. Ja w środku dodatkowo wszystkie przewody polutowałem, zabezpieczyłem koszulkami termokurczliwymi, a na końcu taśmą izolacyjną. Diody LED zasilane są napięciem 12 V, a moja stara lampka była zasilana napięciem 230 V prądu przemiennego. Dlatego musiałem zastosować zasilacz, który z 230 zrobi 12 V.
Zasilacz kupiłem w zielonym sklepie budowlano-instalacyjnym. Zasilacz ma moc 15 W, co w zupełności wystarcza do zasilania 4 LEDów. Jest w klasie IP67, czyli jest wodoodporny i może być zamontowany na zewnątrz. A że ma kompaktowe, małe wymiary, to mogę go schować tutaj w obudowie napędu. Zasilanie z zasilacza wpiąłem w miejsce, gdzie była poprzednio podłączona lampa ostrzegawcza zasilana z 230 V i dodatkowo jeszcze w wolnym miejscu podłączyłem kabel ochronny, który powinien być, ponieważ mamy tutaj do czynienia z instalacją na zewnątrz, która pracuje w trudnych warunkach atmosferycznych. I wszystko pięknie mi się mieści. Wszystko pięknie mi się mieści w obudowie napędu. Pewnie myślicie, dlaczego nie wsadziłem po prostu nowej lampki ostrzegawczej. Ano, powodów było kilka. Przede wszystkim cena nowej lampki. Jak sprawdziłem, ile kosztują takie lampki ostrzegawcze do napędów bram, no to jakaś kosmiczna sprawa. A po drugie, przydarzyła mi się mało przyjemna przygoda z bramą wjazdową, bo kiedyś wjeżdżałem na posesję w nocy, kiedy padał deszcz, kiedy już ta stara lampka nie działała i kiedy byłem samochodem już prawie w całości na posesji, zauważyłem, że brama nie otworzyła się do końca, tylko zaczęła się w pewnym momencie zamykać, a ja wjeżdżałem samochodem na posesję. Kiedy to zauważyłem, było już za późno i brama uderzyła w błotnik naszego samochodu i trochę go wgięła. Zdjęcia i opis mojej przygody znajdziecie na moim blogu SprawdzoneWPraktyce.pl. Link do tego wpisu na blogu ze szczegółami mojej instalacji znajdziecie w opisie tego filmu. Myślę, że jest to dość ciekawy pomysł na zrobienie oświetlenia ostrzegawczego bramy, które widać z daleka i które już teraz nie pozwoli nam wjechać na posesję, dopóki brama się całkowicie nie otworzy. A wy co myślicie o takim sposobie? Hit czy kit? Podoba wam się? Zrobilibyście takie w swojej bramie? Czy też uważacie, że jest to przerost formy nad treścią i wygląda ta brama jak świecąca na czerwono choinka?